Lecz odjazd!
Co jest? Szybciej!
Do wozu!
Następny!
Dawaj to! Latać się zachciało, co?
Za wiedźmy dwadzieścia sztuk srebra. Następny!
Dwadzieścia, to się szarpnął.
Do wozu! I żeby mi żaden nie gadał!
Ta klatka jest za ciasna.
Ej, no nie wydawaj mnie, nie będę już uparty, wiesz? Ja się zmienię, serio, tylko daj mi szansę.
O, zamknij się!
Au!
Następny. Co tam masz?
Tę małą drewnianą kukiełkę.
Nie jestem kukiełką! Jestem zwykłym chłopcem!
Za tego małego dam ci najwyżej pięć szylingów. Zabrać go.
Błagam, nie!
Nie bój się, zrobimy
No, a ty co masz?
Ja? Ja przyprowadziłam gadającego osła.
Ta, to będzie jakieś dziesięć szylingów. O ile coś powie.
A, no pokaż panu, kochaneczku.
No?
O, on się tak wstyda majestatu. Nieśmiały jest taki od maleńkości. Gadaj, uparty bydlaku, bo...
Dość, tracimy czas. Straż!
Nie, nie, on umie, naprawdę. No umiem, no. Nawijam jak najęty. Jak nie jak tak, kiedy nawijam, no.
Zabierzcie to próchno.
Nie, nie, przysięgam. On gada! Puśćcie mnie!
Hej, ja latam!
On lata!
On lata! On gada!
Ho, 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 jak ty, głupku? Gadam, latam, pełny serwis! Latać każdy może, trochę lepiej czasem, trochę gorzej, ale niestety ja mam talent! Ho, ho! Aha.
Brać go! Chodź tu, ty! Gamonie! Ucieknie wam!
Szybko!
Ej ty! Ogrze!
Cie?
Z rozkazu lorda Farquaada mam prawo pozbawić was obu wolności i przetransportować do wydzielonej strefy zamkniętej?
O, serio? Ale masz jakieś wsparcie.
<laughs>